Całkiem niedawno nagrałem właśnie taki materiał na mój kanał na TikToku. Zobaczcie kawałek z niego.
Pakuj się i wypierdalaj. Usłyszałeś coś takiego? Usłyszałaś coś takiego kiedykolwiek? Oglądaj dalej, a zobaczysz, jak do tego podejść.
Ten materiał rozniósł się wielkim echem po, że tak powiem, użytkownikach TikToka. I tak naprawdę postanowiłem zrobić troszeczkę dłuższy film o tym, bo widzę, że jest to jakiś problem, że ludzie bagatelizują to zjawisko wulgarnego zachowania się do swojego partnera, swojej partnerki. Ludzie bagatelizują, mówią, że a raz to nie problem, a dwa razy to no może się zdarzyć. No trzy razy to też nie reguła. I chciałem się odnieść do kilku komentarzy. Zobaczcie, jak dużo tych komentarzy jest tutaj. Są różne te komentarze. Można się zdziwić, co niektóre kobiety tak jakby legitymizują zachowania swoich mężczyzn do tego, że wyzywają je po alkoholu, że w nerwach je wyzywają, że są wulgarni i niemili dla swoich kobiet. A drogie panie, tak naprawdę to nie jest widać wina faceta, że jest wulgarny w stosunku do was. To jest wina wasza, bo pozwalacie sobie na to. No i tu mam pierwszy taki komentarz. Sprawdziłem, jest to kobieta, przynajmniej tak wygląda z profilu. Nie, nie i nie. Człowiek jest tylko człowiekiem i zdarzają się takie rzeczy. Każdego mogą ponieść emocje, a takie słowa nie przekreślają szczęśliwej relacji. Oczywiście, że tak. Jeżeli te słowa są powiedziane raz, w emocjach i wszystko zostało wyjaśnione i nigdy więcej to się nie powtórzy, tak, zgadzam się. Natomiast jeżeli te słowa są powiedziane z premedytacją albo po raz kolejny, to nic więcej dobrego z tego nie wyjdzie, a może tylko się zdarzyć rzecz gorsza. Iza, no tak, raz może się zdarzyć. Wybaczyłaś, przeszłaś na porządku dziennym. Drugi raz jak się zdarzy, to byś pamiętała, że to jest drugi raz, a nie pierwszy raz po pewnym czasie. Bo w pewnym momencie wejdzie to w nawyk i twój, czyli zapominanie i wybaczanie, i jego, czyli podłe i złe traktowanie ciebie. Honorata, moje gratulacje, bo to faktycznie trzeba mieć dużo odwagi, żeby tak zrobić, ale ta odwaga na pewno dzisiaj pozwala tobie spokojnie patrzeć w lustro i mówić: mam szacunek do siebie, bo zrobiłam to, na co zasługuję. Gratulacje moje.
No i teraz jak widzicie ten mój komentarz do tych wszystkich opisów kobiet, mężczyzn, które już zacytowałem przed chwilą, to co myślicie? Jest to wielki problem? Czy jest to tylko i wyłącznie wyimaginowana moja chęć pokazania problemu na internecie? Piszcie w komentarzach. Ja osobiście jestem przeciwny takiemu traktowaniu i po alkoholu, i w nerwach, i nawet dla żartów. Bo dzisiaj powiesz dla żartów spierdalaj, a jutro powiesz naprawdę spierdalaj. I kiedy ja mam wiedzieć, że ty mówisz prawdę, a nie żartujesz? Szanujmy się, to będziemy sami szanowani. Na razie, cześć wam.